Po pierwszej części bohaterowie przyjeżdżają do Washington D C, gotowi na kolejne, jeszcze bardziej spektakularne wyzwanie. Czy zostaną złapani przez policję, czy też znowu uda im się sprytnie obrabować bank? Odpowiedzi szukaj w części drugiej.
A występować będą Shop, niesamowity bankier oraz bezduszny policjant. Luzak, inteligentny sprzedawca broni zajmujący pierwsze miejsce w liście Interpolu. Słoniu, zwinny uciekinier idealny do napadów. Łuskownik, znany też jako Ebi, mózg operacji.
Udało się. Wszystkie przygotowania są już zrobione. Bank jest mniej więcej w tamtą stronę. Yy, najpierw musimy jeszcze zajść o, do gun dealera, który nam sprzeda maskę i jakieś tam bronie. Yy, miałem iść z Ebim, ale nie wiem, gdzie on jest. On miał tu przyjść.
Dzień dobry.
Dobra. Zatem chodźmy. Teraz tak. On mi coś gadał, że on mieszka gdzieś przy banku, że tam będzie jakiś ten dzwonek, coś tam zadryndać trzeba. Ja on wtedy przyjdzie, a nie.
W ogóle co sądzisz o Lady Gadze w Fortnite?
Zajebista. Muszę sobie kupić. Teraz tak. Chyba tutaj. Się wydaje.
Przecież ja oglądam anime, co oni... No, halo, witam.
Dzień dobry. Chciałby pan nam może <laughs> sprzedać jakieś bronie?
No, zapraszam tutaj. Em, W tej szafce, tej, macie bronię. Tej macie, tej macie hełmy, slash i szczapki.
Dobra, biorę to. Dobra.
A pan? Gdzie jest pan? Ten twój kolega.
Pobiłem jakiegoś menela przy niebieskim aucie i miał materiały wybuchowe.
No idealnie. <clears throat> Weź se bronię i idziemy.
A pieniądze?
Mam materiały wybuchowe.
Przecież pisałem panu, że zapłacimy później.
Po co mi broń?
Mam nadzieję.
Ok. Tu, bierz to.
Demencja.
O.
No. No, do widzenia.
Idziemy. Do widzenia.
Zarąbisty dzwonek, za ile go odkupię?
No ja za pięć złotych.
Do widzenia.
Do widzenia.
Ale drogo.
Dobra. Na razie chyba schowam tą broń. Gotowy?
Ta.
Idziemy.
Dzień dobry.
Dobry. Yy, to jest na... Teraz tak, albo otwierasz nam safe, albo wybuchamy cały ten bank.
Albo
Wysadzimy go materiałami wybuchowymi. Także proszę nas prowadzić do banku. Znaczy do...
A to kurwa w dupie.
S... <laughs> Do skarbca proszę nas prowadzić, proszę pana. A nie się pan śmieje, co pan sobie myśli, że to jest niepoważna sprawa, tak?
No dobra, no dobra.
Mogę wejść, dobra, rozwalam, kurde, okno. Nie mogę go rozwalić.
Zostaw moją szybę. Wydałem na nią więcej niż na fałdolce.
Idź, kurde, rusza się.
A.
Ej, nie pamiętam kodu. Ej, Stefan, pamiętasz? Jebałem magik.
Wow! Dobra, kradnę kredytową kartę, kartę kredytową. Ulala! Dobra, bierzemy kasę. Ej, bierz kasę z innych tych półek.
Gdzie? Potrzebna mi ta kasa. Kurde, ale trzysta złotówek tu jest.
Stefan, spierdalamy!
Kurde, <laughs> szybko, zaraz psy psy, ja,
Dobra.
Pedofil nas goni.
zaraz psy... Szybko, zaraz psy psy ja... Szybko, zaraz policja przyjedzie.
Ej!
Czemu ja...
Filip mnie zabił prawie.
Z... Szybko.
Ej, bo spierdzielili nam.
Dawaj te skrzynki. No i dobra, w dupie z nimi, szybko. Miałeś brać te szafki, miałeś zabierać kasę w tych szafkach.
Zdrówko.
Szybko.
Ej, bo spierdzielili nam.
Dawaj te skrzynki. No i dobra, w dupie z nimi, szybko. Miałeś brać te szafki, miałeś zabierać kasę w tych szafkach.
Zdrówko. Pierdzielę zdrówkę.
To smacznego. Dobra.
Ale tu złotówek.
Dobra, tego chyba nie weźmiemy. Szybko uciekamy, zanim przyjedzie policja.
Możemy to pierdzielnąć.
No weź to wysać.
Okej.
Szybko, szybko. Nie wiem, czy, nie wiem, czy oni nie przyjadą.
Ja bym się odsunął.
Uciekamy! Szybko!
A gdzie hajs?
Nie <laughs> wiem, ja wziąłem, chodź. Gdzie ty jesteś?
Ej, uciekam.
Dalej, szybko. Biegniemy do naszej meliny. Zanim tu przyje, przyjedzie policja.
Jo, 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 jo.
O nie! <laughs> Uciekaj szybciej!
Jo, jo.
O nie! <laughs> Wjeżdżają w nas!
Kurwa, jaki medal ze ściany wyszedł.
Czekaj, gdzie jakiś pościg?
Jo, jo.
Zatrzymaj się!
Nie!
To cię zabiję!
Nie zabijajcie nas! Ej, weź szybko do auta! Nie mamy auta, nie stać nas!
Jo, jo, jesteś zatrzymany, jeban, albo ci włożę kija głęboko w
Pie, nie wiesz.
Co bijesz pedale, jebane.
Nie!
Co? Kurwa,
Nie. Dobra, podaję się, podaję się.
potrzebne większe posiłki.
Co się dzieje? Czemu wy mnie prowadzicie gdzieś? Nie no, tylko nie do celi, halo!
Szybciej, szybciej.
Co ty masz z ryjem? O, ryj nie wnik. O, jeszcze zobaczycie się, zemszczę na was. Kury.
Cicho tam, menę.
Dobra, idę spać. No nie strzelaj to. Gdzie jestem? Czemu tu jest jakiś śmietnik?
Dobra, Stefan, chodź na pizzę.
Ej, Fabian, Fabian.
Co?
Twoje.
E, e, e!
Bum, bum.
Co dalej stanie się z naszymi bohaterami? Czy Ebi z Słoniem uciekną z tego przeklętego miasta? Czy jednak zostaną złapani przez dwóch sprytnych policjantów? Tego dowiecie się w trzeciej części, która wyjdzie prawdopodobnie za kolejny rok muahahaha. Mówił Sigma. Pozdrawiam Jakuba K. Aquarels oraz Wiktora P. Bramkarza. Dobranoc.